Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Wróżka Fortuna z tej strony. Dzisiaj zapraszam wszystkie koziorożce oraz te zodiakalne oraz te z ascendentem w koziorożcu na wysłuchanie horoskopu na marzec. Będzie rozkład z kart Tarota, będzie aspekt finansowy, miłosny, zdrowotny poruszony, dopowiadające karty Lenormand oraz magiczne przesłanie od wróżek na miesiąc marzec dla koziorożca. Dobrze, zaczynamy, zobaczymy tydzień po tygodniu, co się będzie działo. Najpierw potasujemy karty. A już wypadają tutaj karty, wypadły mi i musimy się z tym zgodzić. Dobrze, koziorożec, tarot. O, proszę bardzo, jakie energie szybkie. Koziorożec. Dobrze. Koziorożec wchodzi z energią kochanków w tym miesiącu, czyli yy, raczej yy, w partnerstwie tutaj dobrze, yy, nawet bym powiedziała, że yy, zgoda, harmonia, ale także i poczucie takiego spełnienia. Macie bardzo jakąś dobrą energię od początku miesiąca, z energią świata. Tutaj wchodzicie trójki monet, ale także pazia monet. Jesteście i zawodowo od marca spełnione zawodowo, ale także i uczuciowo, myślę. Drogie koziorożce, jest już sukces na waszym koncie, którego doświadczyliście i będziecie z taką energią, moc jest następna, z silną energią, witalnością szli przez ten miesiąc. Możliwe też, że y, czeka was y, coś do załatwienia z, z dalszą podróżą.
może nie taką dalszą do stu kilometrów, będziecie załatwiać tam jakąś sprawę z mężczyzną, może to być mężczyzna z urzędu i będziecie, przyniesie Wam to dużą harmonię, będziecie zadowolone, drogie koziorożce. Jest energia spełnienia. Będziecie, połowa miesiąca mówi o takim nagłym, jak gdyby przebudzeniu się ze snu, odrodzeniu i będziecie myśleć właśnie, że wszystko zaczyna się od nowa dla Was w życiu i także to Wam jakoś jednocześnie da energię, da witalność, to odrodzenie. Wszystko, takie myśli będą bardzo ciekawe, wszystko będzie się działo tak jak gdyby po Waszej myśli, ale nadal będziecie czuć za chwilę, za moment znowu ten sam jakiś problem powracający. Tutaj właśnie takie dręczenie, zamartwianie się przy dziewiątce mieczy z powodu, tak jak gdyby to było dzieci, młodych osób z rodziny, waszych dzieci, waszych wnuków czy studentów. Będziecie chcieli, trochę się będziecie martwić i to dosyć długo, ponieważ coś jest robione właśnie za waszymi plecami. Może to być również jakieś oszustwo tutaj z, ze strony młodych ludzi, ale także mogą być problemy na przykład w leczeniu z dziećmi, tak? Może należałoby zmienić lekarza, jeśli coś będzie dolegało waszym dzieciom. Ja bym to tak tutaj właśnie powiedziała. W uczuciach nie będzie tak źle, właśnie mówię, że takie poczujecie takie odrodzenie i taką siłę z waszego związku. Będzie to wam dane w tym miesiącu, będzie dużo harmonii, ale też będzie trochę właśnie zamartwiania się, może nawet bezpodstawnie, ja bym powiedziała. I to też wam tak jak gdyby mm, zasłoni tą radość właśnie w marcu, zasłoni radość z życia. Te, te problemy mogą być właśnie z dziećmi, z młodymi osobami. Ale proszę się nie martwić, bo tutaj jest energia spełnienia, będzie dobrze. To są problemy przejściowe, które muszą być i one tak jak gdyby są do przerobienia w waszym życiu.
Dla Was, drogie koziorożce, co w zdrowiu? No, musicie uważać właśnie, aby nie zadręczać się po nocach, spać, bo mogą Was dręczyć nawet jakieś koszmary w marcu. Na podwójne narządy trzeba uważać, ale także, aby się na układ pokarmowy tutaj czymś nie przytruć, aby czegoś nie zjeść w pośpiechu, bo może być jakieś zatrucie pokarmowe. Nie będzie, nie będzie tak źle, poradzicie sobie, ale proszę uważać na to, co się je. No i oczywiście na sen, spać dobrze, nie martwić się, nie stresować się na zapas, bo to jest, to i tak nic nie pomoże, a tu nie ma aż takich dużych kłopotów, aby się tak zamartwiać. To chciałam właśnie koziorożcom przekazać. Karty Lenormand również powiadają tutaj, podpowiadają, aby wybrać jakąś drogę. O tym również mówią kochankowie. Może macie dużo y, współprac, bo jest tutaj y, trójka monet, czasem trzy zajęcia, czasem dwa zajęcia. Trzeba będzie coś wybrać, aby y, ta harmonia w życiu była, bo y, też takie gonienie za pieniądzem nie jest dobre dla waszego zdrowia, dla waszej rodziny. Też rodzina potrzebuje czasu spędzonego z wami. I tu może być właśnie ten aspekt, że trzeba będzie wybrać coś, aby po prostu był ten balans. Nie trzymać się na przykład kilku srok za ogon, trzech prac, dwóch prac, tylko zdecydować. To jest definitywnie pokazane tutaj, że trzeba będzie coś zdecydować. Wszystkich ścieżek na raz nie możecie. Dużo wiadomości, może Was spotkać miła niespodzianka, miły prezent, ale również dużo wiadomości od mężczyzny, może też być dużo wiadomości od partnera, partnerki. Maile, es em esy, telefony, dużo wiadomości i to dobrych. Tak jak mówiłam o tej podróży, to może być tutaj właśnie podróż, y, która przyniesie Wam y, podróż w sprawach jakichś y, urzędowo-zawodowych, która przyniesie Wam korzyści, która przyniesie Wam takie odrodzenie, ale także i umiarkowanie, taki balans życiowy. To będzie to. A co mówią tutaj właśnie mm, karty, magiczne przesłanie od wróżek? Co podpowiada na ten miesiąc dla koziorożca? Odejdź. Nie tkwi w niezdrowej sytuacji, podejmij działania, by się uwolnić i skorzystaj z drzwi, które się wtedy przed tobą otworzą. To nic innego, o czym ja mówiłam.
Są ścieżki, są kochankowie, trzeba podjąć decyzję, nie trzymać się właśnie niezdrowych relacji czy niezdrowych sytuacji. Myślę, że nie chodzi tu o relacje, myślę, że chodzi tutaj o współpracę, ponieważ to jest przy trójce monet, chodzi tu o sprawy zawodowe. Taki horoskop dla koziorożca na miesiąc marzec. Myślę, że coś pozytywnego wyciągniecie dla siebie i przyjmiecie za dobrą monetę. Pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca i do usłyszenia.